Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o odbiorach mieszkań na inwestycji Aurora od Dantexu. Ocena z tej inwestycji powstała już jakiś czas temu. Był też króciutki filmik o tym, że tam jestem, że coś tam i w ogóle. Był wpis na blogu, taki też dosyć krótki. I ponieważ minęło już z 5 czy z 6 odbiorów, odkąd zaczęło się, to pomyślałem, że czas to podsumować. Zaleźli mi parokrotnie za skórę, ale na duży plus zasługuje fakt, że starają się naprawiać usterki od razu na bieżąco na odbiorze. Niestety wytknięcie im błędów takich z warunków technicznych, czyli coś poważnego, albo niezgodności z normą, ale o tej doliczaniu powierzchni pod ściankami działowymi już wielokrotnie mówiłem. No więc gdy wskazuję którąś z tych rzeczy, często robi się nieprzyjemnie. Dobra, rozgrzejmy się najpierw, przejdźmy przez tabelkę, a o usterkach opowiem na końcu. A więc podpisuję umowę deweloperską, oczywiście zapisów nie zrealizowano, choćby niezgodność z normą, obliczanie powierzchni pod ściankami działowymi. Mamy na to wyroki sądu, nie chcemy, żeby ktoś tak robił. Obsługa zachowuje się profesjonalnie. Nie zabrałem Wam punktu za tą moją niedocenianie mnie. Nie bagatelizuje usterek? W większości nie. Przyjmuje usterki do naprawy, naprawia już na odbiorze. Czasem trzeba powalczyć o te przyjmie do naprawy, ale zobaczymy, co będą odpisywać. Starają się jak mogą opowiadać o lokalu, ale bywa tak, że nas zostawią, że sobie pójdą. Z biegiem czasu jest w nich mniej zapału do tych odbiorów. Na początku faktycznie uczestniczyli w tym bardziej aktywnie. Niemniej no, są deweloperzy, których regularnie chwalę za to, że ta procedura przekazywania lokalu jest taka, jakbym sobie tego życzył. Standard deweloperski, no doliczają powierzchnię pod ściankami działowymi. Miejsca postojowe, no bywają tu problemy z tymi miejscami, że za blisko ściany czy coś, nie? To się zdarza. Komórki lokatorskie w tej zabudowie systemowej, aluminiowej, czego ja nie lubię, bo to ni to komórka, ni to miejsce parkingowe na rower. Opis okien niezbyt szczegółowy, tynki, no wycofali się deweloperzy z opisywania kategorii. Ścian nie malują, osprzęt elektryczny jest zamontowany. Niestety instalacje nie są uruchomione, no poza ogrzewaniem, które już dzisiaj mamy. Pierwszy dzień lata, 21 czerwca, jak to nagrywam, więc trudno spodziewać się, żeby ogrzewanie było włączone.
Biuro odbiorowe jest, są tabliczki, są pięknie poopisywane, miejsca postojowe są, wystarczy podjechać pod szlaban, wpuszczają nas. Znaczy ja tam nigdy nie wjeżdżałem. Zawsze boję się, że będę miał trudność z wyjechaniem, bo wjechać to każdy może, więc jak jest miejsce postojowe, to wolę się do niego doczłapać. Czas na odbiór no w zasadzie nieograniczony, nie wyrzucano mnie stamtąd. Nie przypominam sobie też żadnych takich dyskusji na ten temat, czy za długo, czy za krótko. Wszystkie procedury zakończone, tak, lokal przygotowany, jak najbardziej wszystko umyte, chociaż miejscami tam bywały uwagi na ten temat. Usterek, ponieważ usuwają w trakcie odbioru, to sporo faktycznie ich nie ma na tych odbiorach. Te 10 na 50 metrów kwadratowych to byłoby to. No i wady możliwe do zaakceptowania. Dlaczego? Już zaraz o tym opowiem. Jeden z lokali miał korytarz, którego szerokość powinna wynosić minimum 90 cm. Standardowo korytarz powinien mieć 1,20 m. Można go zwęzić do tych 90, jeżeli jego długość nie przekracza 1,50 m. Tam miał 70 parę centymetrów. Dosłownie było wejście do części dziennej. No i miałem odbiory w dwóch takich lokalach, w sensie w tym samym pionie. I w tym pierwszym wymiar wynosił 86,6 cm, a w drugim to było 88,8, 89, no w każdym razie też brakowało, natomiast tam zdzierając tynk bylibyśmy w stanie coś tam powalczyć o tą powierzchnię. W tym pierwszym, no bez przemurowania ściany, nie wydaje mi się, żeby coś się dało z tym zrobić. No i to był duży problem. Oczywiście mówimy tylko o 3 centymetrach, nie o to chodzi. Istotne było to, że klienci chcieli zburzyć tą krótką ściankę, która akurat blokowała tą przestrzeń, więc sugestia z naszej strony, skoro nie spełnia warunków, to ją zbóżcie. No co za problem. Oczywiście po jej zburzeniu nadal został taki króciutki fragment korytarza, 4-5 cm, który miałby te 86 cm, a nie 90, no ale to klienci byli w stanie zaakceptować. Dlatego punkt 1, wada możliwa do zaakceptowania. Odległości miejsc postojowych, no to różnie bywa, no, coś czasem się wydarzy, ktoś czegoś nie przewidział, za niski strop, za blisko miejsca, słupa, za dużo tych słupów, za gęsto, w nieodpowiednim miejscu, co utrudnia otwarcie drzwi, co wymusza odległość większą miejsca postojowego od przeszkody słupa. Zdarzały się odchyłki od pionu na oknach, to szczęśliwie wymaga tylko regulacji. Uszkodzenia okien, obicia, ryski, ślady po polerowaniu, tutaj również No w normalnym użytkowaniu nie przeszkadza nam to, że przez okno patrzymy, jest soczewka, jakbyśmy patrzyli przez denko szklanki, natomiast nie ma prawa ona występować, więc ja to wskazuję. Nie jest to powód, żeby się na mnie złościć, w szczególności, że był przeciętny, niesłoneczny nadzbyt dzień, nie świeciło w okno i ja to obserwowałem z ponad 3 metrów. Bez trudu. Wyczuwalne wżery na szybie. I tutaj też broniono się, że to jest to farba. Niestety farba się zmywa, a to się nie chciało zmyć. Nie było to widoczne, natomiast po przejechaniu ręką po szybie czuć było, że coś tam się wydarzyło. Często jak tną kamień jakiś na przykład, to te drobne opiłki uderzają w szybę, ponieważ są gorące, to ją uszkadzają. W przypadku metalu, kiedy tniemy, to te opiłki wtapiają się w tą szybę i tam zwykle zostają. I po tym odbiorze w mojej checkliście pojawił się kolejny punkt, dlatego jak ktoś pyta, dlaczego moja checklista jest taka długa, bo życie ją pisze, to sprawdzić gładkość szyb dłonią. To, że wady nie widać, nie znaczy, że jej nie ma. Nie wiem, czy da się to usunąć, czekam na interpretację producenta szyb. Jak dla mnie, uszkodzenie mechaniczne powstałe na budowie płaci deweloper. Obicie, otarcie balustrady to standard. Element lakierowany, ciężkie życie na budowie, jakieś ubytki, zaślepek i połowa klamek była poniszczona. Nie wiem, jak oni to zrobili. Zwykle klamka jedna na kilka odbiorów, a tutaj jedna na lokal była ok. Nierozprowadzenie kanalizacji i to mi się nie podoba. To wymusza sporą ingerencję inwestora, nabywcy lokalu, czyli ciebie, żeby rozprowadzić kanalizację do umywalki, do wanny. Ona po prostu wychodzi ze ściany w jednym miejscu, jest jedna, a przyborów jest trzy i trzeba to rozprowadzić. I tu pojawia się pierwszy problem na przykład z akustyką. Dzisiaj zresztą miałem na ten temat pytanie od klientów, którzy się wprowadzili po remoncie. Okazuje się, że wszystko słychać sąsiadów dookoła, tupanie, stukanie. Nie jest to najprzyjemniejsze. Dotrwaliście do końca. Zrobiliśmy podsumowanie Aurory. Następne do golenia jest stacja Grochów od Dom Development. Punktacja jest z poprzedniego etapu, sprzed kilku miesięcy. Teraz byłem na nowym etapie, więc ją zaktualizujemy. To tyle. Dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia na kolejnym odbiorze. Pozdrawiam, cześć.